Oddaliśmy fragment ulicy Pileckiego zrealizowany dzięki zaangażowaniu współpracujących z miastem przedsiębiorców. Dziękuję panu Stanisławowi Romaniukowi i jego firmie deweloperskiej. Dodam, że to element wspólnej inwestycji, która objęła budowę ulicy Armii Krajowej pomiędzy skrzyżowaniami z ulicami Fieldorfa i Pileckiego, gdzie deweloperzy wykonali parkingi, miejsca postojowe, zieleń oraz chodniki.
Dogadywaliśmy się zawsze, robimy i pomagamy dla miasta. Zrobiliśmy ulicę Aliny Fedorowicz dla miasta. Zrobiliśmy teraz przy Armii Krajowej parkingi. W ostatnim okresie zrobiliśmy część ulicy Pileckiego, którą obiecałem prezydentowi ze względu na bardzo dobrą współpracę. No cóż mogę powiedzieć? Mogę tylko tyle sobie powiedzieć, że życzyłbym dalej, żeby była współpraca tak jak do tej pory. No i do roboty trzeba się brać. Innego wyjścia nie ma.